Cześć, jestem ivellios i oglądacie kurs na konwent w zupełnie nowym wydaniu.
A ja pepcok. Mamy dla Was 9 konwentów i bardzo dużo informacji.
To co?
Zaczynamy!
Zaczynamy! Pamiętacie, jak w kontroli pepcok narzekał na brak koszulek konwentowych na Dniach Fantastyki? Jego głos został w końcu wysłuchany. Organizatorzy rozpoczęli sprzedaż wysyłkową koszulek z tegorocznej edycji. W celu złożenia zamówienia wyślijcie e-maila na fantastyka@zamekwroclaw.pl. W tytule wpiszcie zamówienie koszulka, a w treści podajcie adres wysyłki oraz rozmiar. Pamiętajcie jednak, że dostępne są tylko czarne koszulki. Od organizatorów wiemy też, że jeżeli do 12 sierpnia zbierze się minimum 50 zamówień, rozpoczną produkcję partii oraz wyślą dane do przelewu. W innym przypadku zamówienia zostaną anulowane. I chyba najważniejsza informacja. Koszt koszulki wraz z wysyłką wynosi 30 zł. Nie ma co czekać, trzeba zamawiać.
W przyszłym tygodniu rusza Toporiada. Kilka ważnych informacji dla Was na ostatniej prostej. Impreza odbywa się w dniach od 31 lipca do 2 sierpnia na terenie ośrodka wypoczynkowego Stanica w Miedznej Murowanej koło Opoczna. Do konwentu mało czasu, więc koniecznie zapoznajcie się z programem. Czeka na Was mnóstwo sesji RPG, spotkania autorskie, prelekcje o nowych systemach oraz tym, jak prowadzić gry. Tradycyjnie nie zabraknie też konkursów, warsztatów i larpów. Niestety wszyscy wciąż skutecznie unikają ulubionego D&D iveliosa. Pełny program znajdziecie na stronie wydarzenia.
Okolice Kielc znane są z dwóch rzeczy. Tego, że w Kieleckim zawsze piździ oraz z legend o świętokrzyskich wiedźmach. Na terenie województwa świętokrzyskiego odbędą się w sierpniu aż dwie imprezy nawiązujące do Wiedźmowej Konwencji. Pierwszą z nich jest Jagacon, który odbędzie się w najbliższy weekend od 1 do 3 sierpnia w Suchedniowie. Ciekawych atrakcji na pewno nie zabraknie. Impreza startuje w piątek od godziny 4 po południu. Wejście za 15 zł, a dodatkowo przewidziane są zniżki dla przebranych w stroje wiedźm. Tydzień później na terenie Targów Kielce odbędzie się nowa impreza Sabat Fiction Fest. To ogólnopolski festiwal fantastyki, mangi i anime, gier oraz literatury fantastycznej. Za 3 dni zabawy zapłacicie 40 zł, jeśli do 5 sierpnia zarejestrujecie się w systemie. W przeciwnym przypadku koszt wzrośnie o 10 zł. Zatem wiedźmy, łapcie miotły i hi, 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 lećcie na konwent!
Dementujemy wszystkie plotki, jakoby raport Obieżyświata dyskryminował konwenty mangowe. Odwiedzimy tegoroczny NewCon. Impreza odbywa się od 8 do 10 września we Wrocławiu w szkole o długiej nazwie Zespół Szkół Teleinformatycznych i Elektronicznych. Do 31 lipca trwają rezerwacje w systemie Rezerwix. Cena wejścia to 50 zł za całość lub 20, 35 i 10 zł kolejno za piątek, sobotę lub niedzielę. Jeżeli wypożyczycie sprzęt, możecie załapać się na zniżki akredytacyjne.
W tym roku po długiej przerwie wraca blok fantastyczny, a więc nie tylko mangowcy powinni znaleźć coś dla siebie. Jeżeli chcecie wystąpić w konkursie cosplayowym, to swoje uczestnictwo musicie zgłosić do 2 sierpnia. Zachęcamy do przybycia tym bardziej, że pojawimy się osobiście, aczkolwiek z prelekcjami zamiast kamery. Jeżeli chcecie posłuchać o sztucznej inteligencji i kryptowalutach, to zapraszamy do trollowania. Powołując się na klauzurę sumienia możemy, ale nie odmówimy wizyty na konwencie mangowym. Zapraszamy!
Jeżeli daleko Wam jest do Wrocławia, zachęcamy do odwiedzenia warszawskiej awangardy w dniach od 7 do 10 sierpnia. Chyba najważniejszą informacją, jaką przekazali nam orgowie, jest potwierdzenie kolejnej edycji Geek Datingu. Jeśli szukacie drugiej połówki do wspólnego nerdowania, to do 1 sierpnia możecie wysyłać formularz zgłoszeniowy. Ponadto dostępny jest już program w wersji beta. Zapewne pojawią się jeszcze zmiany, ale obecna tabelka programowa powinna dać pojęcie o tym, co czekać Was będzie na awangardzie. Anna Kańtoch oraz Agnieszka Hałas poprowadzą specjalne warsztaty literackie. Do 6 sierpnia możecie zgłaszać chęć udziału, wysyłając krótką próbkę Waszych prac. Na awangardzie w ogóle dziwnie dużo rzeczy trzeba zgłaszać. Możecie zgłaszać udział w konkursach strojów, możecie wyrazić chęć poprowadzenia lub zagrania w sesję RPG, a także zapisać się do konkursu Gramy. Cóż, do dzieła!
Przenosimy się teraz do Raciborza, gdzie poza dobrym piwem raczyć się można dobrym, zielonym konwentem. W dniach od 15 do 17 sierpnia w Raciborzu na ulicy Zamkowej odbędzie się Goblikon. Wejście na 3 dni imprezy to koszt 35 zł. Nocleg w szkole jest zapewniony, koniecznie weźcie własny zestaw noclegowy. Punkty do programu możecie zgłaszać do 7 sierpnia. Gotowa agenda ogłoszona będzie 10 sierpnia. Zapowiadają się najbardziej zielone urodziny roku. W końcu to już 10. edycja. Gratulacje!
Mówimy o konwentach, to nie można zapomnieć o własnym projekcie. Kolejny z Lotarda już za 3 tygodnie. Konwent terenowy dla fanów Tolkiena po raz kolejny wraca do Łączy koło Gliwic. W tym roku Arda zaczyna się 14 sierpnia i potrwa cały długi weekend do poniedziałkowego poranka. W tym roku planowany jest dwudniowy LARP włącznie z nocnym graniem. W czwartek czekają Was prelekcje i warsztaty, a w niedzielę tradycyjne turnieje i konkursy. A w tym tygodniu ruszają zamówienia na gadżety. Kto liczy na ardowe koszulki i kubki, niech już się szykuje. Wszystkie bieżące informacje znajdziecie na Facebooku. Gotujcie stroje i dołączajcie do wydarzenia. Tylko do końca lipca akredytacja po niższej cenie. Zapraszam serdecznie.
W pierwszy wrześniowy tydzień widzimy się w Bielsku Białej na Polconie. Już wiemy, kto na pewno odwiedzi Polkon. Pojawią się m.in. Jacek Inglot, Kasia Czajka, znana jako zwierz popkulturalny, Michał Cetnarowski, Kobieta Ślimak czy Rafał Kosik. Pamiętajcie, że aby dostać papierową antologię tekstów nominowanych do Zajdla, to musicie zaakredytować się przez internet. Bielsko blisko, na pewno będziemy.
Na koniec zapraszamy Was we wrześniu na 12 Zszew do Zamościa. Organizatorzy zachęcają do zgłaszania atrakcji na imprezę. Za jeden punkt programu dostaniecie 30, a za dwa 60% zniżki. Darmowa akredytacja przysługuje osobom, które zgłoszą 3 punkty programu albo zorganizują pokaz lub przedstawienie. Za sesję RPG lub LARPa dostaniecie darmowe wejście lub połowę ceny do zapłaty. Atrakcje zgłaszać możecie do 1 września. Co ciekawe, wszyscy, którzy mieszkają więcej niż 150 km od Zamościa, również dostaną zniżkę i to aż 50%. Dodatkowo ruszył konkurs literacki Nadszaniec Fantastyki. Nagrodą jest m.in. publikacja w Gazecie Zamojskiej, a także zwolnienie z kosztów akredytacji na konwencie. Okazji do darmowego wejścia na imprezę nie brakuje, koniecznie skorzystajcie. I to wszystkie nowinki konwentowe na dzisiaj.
Komentujcie, szerujcie, lajkujcie.
I widzimy się już niedługo w kolejnym programie Raportu Obieżyświata.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!